Szkoda, że ten znak był. Bonus! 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 Jest? Co jest? Kurwa! Co jest? A. Czemu 10 zł za piątkę? Zaraz ci powiem. U! O! Nie, free games, bonus! Kurwa mać. Jest kurwa! Jest kurwa! I możemy stąd wypierdalać już! Możemy stąd wypierdalać po tym bonusie. Free games to jebać. Dobra, pewnie z 5 zł będzie, ja się cieszę. A to jest 5 zł. Dobra. Który nagrobek? Jak mega farta, jak prawie przegrałem na początku wszystko. 3, 3, 3, 3, 3. To jest 3, tak? 6? To jest i 7. A ten drugi? Siódmy? Szósty? Dobra, przecież... <laughs> No ósmy był najlepszy, znaczy siódmy był najlepszy.
O cholera, jest mocno uderzyłem.
Dziękuję za dolarka, serduszko dla ciebie.
Jak Milo patrzec si master Stylowico.
Dziękuję, Annas.
A ci plena serduszko people up.
Nie ma 7. Znów 3? Ciężko się tak wybiera. Wiem, sadby. Szóstka tym razem. 8. Ja pierdolę. To jest koniec. <laughs> Kurwa! Spierdalam stąd. Po skokach. Spierdalam. To chyba Free Games jest najlepsze. Dziękuję za prezent, Cancer. O. Kurwa. Hentai Casino? Nie wiem, czy ja mogę... <laughs> Dobra, wezmę.
Chyba nie mogę w to grać.
Kubon podkreślenie tip pet dolar 2.50, dej no jeszcze 5.
Kupon. Dziwne? Nie, po prostu nie banuję za takie rzeczy. To po prostu w nerwach go smalowałem. <laughs> Bo mi kurwa nie chce gra Sticky Wild dać. I pana. No zobacz no, 2 złote, to tak się kończy. Tak to się kończy, jak się zwiększa stawkę. I do zera mi nic nie da. Kurwa, nawet jak do zera. Co to było? Cześć Mikołaj. Patrz. Nic.